Na brzegu stojąc, drżące plemię Boże, patrzymy w trwodze na czerwone morze. Za nami ściana świata tego ludów stoi milcząca, czekająca cudu, a nam niedobrze to milczenie wróży. My się musimy w morze to zanurzyć. Nie dla nas wsady na żyznych rzek stokach, dla nas jest toń ta czerwona głęboka. Wtem jeden człowiek niespełna rozumu na kamień włazi i woła do tłumu. Ja wam powiadam i kto chce niech wątpi, że się to morze przed nami rozstąpi. Ja nad tym morzem trzymam wiary władzę. Ja pójdę pierwszy, ja was poprowadzę. I nim ktokolwiek zdążył przetrzeć oczy, już jedną nogę w odmętach zamoczył, drugiej nie zdążył, bo oto toń żyga. I jeden poziom w dwa piony się dźwiga, szum się podnosi, a od ludów wrzawa, sprzeczne z naturą, więc na cud zakrawa. A on, że człowiek pierwszy w wąwóz wkroczył, między sztandary purpurowych zboczy. A wszystko warczy, pieni się i pryska, lecz najmniejszego nie zamoczy listka, więc nie pytając nawet o przyczyny, już wszyscy razem weszliśmy w szczelinę. Idziemy z rzędem wzdłuż krwistych otchłani, zlęknięci, dumni, zdumieni, znękani. Ktoś krzyknął nagle, wracamy, to zdrada. Ktoś naprzód woła, a ktoś jęczy, biada. Inny znów ściany czerwonej dotyka i nim coś powie, bezszelestnie znika. Czyśmy za wolno szli, czy pobłądzili? Czy iść przestali we zwątpienia chwili? Czy wszystko złudą było, czy omamem? I tylko w myślach weszliśmy w tę bramę. Nie wiem i nie wie chyba nikt na świecie, choć wszyscy wszystko oglądali przecież. Dość, że się tonią w pionie stać znudziło, w chwil kilka mokrą szmatą nas przykryło i ciężkiej ciszy przytrzasnęły drzwi, jakby nas wchłonął kubeł pełen krwi. Chyba na zawsze będzie już schowana pod wodą nasza ziemia obiecana. Patrzyli żywi z czerwonej mogiły, Jak do swych dziejów ludy odchodziły, mówiono teraz i widzicie sami, jakie są skutki żartów z żywiołami. A ci z ustami, oczami pod wodą, choć odpowiedzieć by chcieli, nie mogą. Mnie na nieznane brzegi wyrzuciło i stąd ta piosenka, której by nie było. O, o, o. Ej, no nie robi się takich numerów.